Witam, tutaj Kwiatek piętnaście Full i to kolejny odcinek serii Zagrajmy w Mass Effect. Więc tak. Już kończymy misję na Inner Line. O, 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 o. O, i tu mogę zaprezentować biotyczną moc. O Jezu, tu, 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 tu. O, o. Szybko pod strzałem, szybko pod strzałem. O. O. A, dobra. Dobra. O kurde. Ej, ej, ej. Dobra. I to było... Aha, dobra. Ej, no czemu mi się Ej, no kurde. Co jest? Nie? Tu, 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 tu. Kajdan jest tam. Już, już. O Jezu. O Jezu, mordę, ale mogę go po... William. William, no. Kajdan. Idę z tego. Dobra. O.
Dobra, dead. A, tam jeszcze jest. Dobra. Już jest czysto. Ej, to no. Jedziemy sobie kolejką po nadajnik. O, Saren. Nasz główny wróg.
Założyć ładunki wybuchowe. Zniszczyć kolonię. Zrównać to miejsce z ziemią.
Tu, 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 tu. To po lewo to nadajnik. To przed chwilą zobaczyliście. Tu wredne gety stroją na nas bomby. Ale my się nie damy. Nie. Nie damy się. My trzeba weźmiemy w cztery albo pięć minut rozbroić wszystkie bomby. Tu już jest pierwsza.
Ładunki wybuchowe. Pewnie podłożyły je gety.
Oj, co, czemu wyskakuje?
Szybko! Musimy je znaleźć i wyłączyć.
No, bo Williams. Trzymaj. Już tu. Brońcie mnie, a nie. Ja rozbrałem bomby. To wystarczy. Zdychaj, zdychaj, tu. Tu, tu. Do łyżki. No. Żeby bomby zostały, no kurde. Zdychaj, zdychaj. Chodź, chodź, chodź. Dobra, jeszcze jedna została. No chodźcie. Tu, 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 tu. Tu sobie.
Tu, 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 tu. O, Kaidan też. Ojej. Tak, tak się odrodzi tam po jakimś czasie, albo nawet pod koniec misji. Ale dobra, teraz rozbrajamy kolejną bombę. Dobra. I teraz tu. Tutaj. O, już Kaidan się nam tutaj odrodził. I nasze ulubione zombiaki idą już. O kurde, akurat broń mi się przegrzała. O fuck. O fuck. Który to był ten O, dobra. To są zombie. O, zabij go! William. Ups. Chyba. Chyba pomyliłeś miejsce, załóżmy. No impreza. No jeden. No znowu jakaś broń mi się... Dobra, muszę gdzieś muszę schować. Co tam zrobić? Kurde. Zombie prawie znalazłem. No idźcie tam, kurde. Ja teraz nie mogę. Już. Już tam. To tu przynajmniej Kaidan. Williams. O, dobra. Znowu znowu diesel. Wszystkie? Wszystkie. O. Tu, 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 tu. Koniec, idę, fajn.
Normandia, nadajnik zabezpieczony.
No nieźle.
Prosimy o natychmiastową ewakuację.
Działająca technologia Protean. Niesamowite.
Też tak myślę.
Pierwszy raz widzę coś takiego.
Ja też.
Coś musiało go uaktywnić.
Saren, Budal.
Przyjąłem, Normandia. Czekam.
Po co ty tam podchodziłaś? Powiedz mi. Teraz tak. Shepard będzie przychodził takie różne
Shepard!
Nie, nie dotykaj go, to zbyt niebezpieczne.
wizje. Tu.
To jest, tam był właśnie statek getów, w którym znajduje się Saren, nasz wróg, i matka Benezja.
Zidentyfikowaliśmy statek, który wylądował na Eden Prime. To Normandia. Należy do Przymierza. Dowodził nią kapitan Anderson. Udało im się ocalić kolonię.
A nadajnik?
Jeden z ludzi mógł go uruchomić.
Zginie.
Zginie, właśnie. Wczytywanie. Oj, teraz będziemy na pokładzie Normandii. Jaki piękny słoneczny dzień. Dzisiaj.
Pani doktor? Doktor Chakwas! Chyba się budzi.
Martwiliśmy się o was, Shepard. Jak się czujecie?
A dobrze, dobrze, dzięki, że pytasz.
Jestem trochę obolały. Ile czasu byłem nieprzytomny?
Wytyfy, piętnaście godzin?
Piętnaście godzin. Myślę, że coś się stało z nadajnikiem tam na dole.
O, lol. Ja nie mogę.
To moja wina. Widocznie uruchomiłam jakieś pole ochronne, kiedy podchodziłam. Musiałeś zepchnąć mnie z drogi.
Nie martw się.
Nie mogłaś wiedzieć, co się wydarzy.
Nie wiemy, czy to właśnie spowodowało reakcję. Niestety, nie będziemy już mieli okazji się tego dowiedzieć.
Nadajnik eksplodował. Pewnie jakieś przeciążenie. Wybuch pozbawił was przytomności. Przenieśliśmy was z powrotem na statek.
Dzięki.
Jestem zobowiązany.
Pod względem fizycznym nic wam nie jest. Wykryłam jednak niezwykłą aktywność mózgu, anormalne fale beta. Zaobserwowałam również wyraźnie szybsze ruchy gałek ocznych, objawy kojarzone zwykle z intensywnym śnieniem.
Widziałem, nie jestem pewien co. Śmierć, zniszczenie.
O, jakie lagi to jest.
To nie ma sensu.
Czemu takie lagi były? Nigdy lagów nie miałem.
Hmm. Włączę to do mojego raportu.
Jak grałem w Mass Effecta, nigdy.
Może... O, kapitan Anderson.
Jak się ma pacjent, pani doktor?
No co jest? Ja pierdzielę.
Odczyty w normie.
Lagi.
Wygląda na to, że wszystko w porządku.
Dobrze to słyszeć. Shepard, muszę z wami porozmawiać. Na osobności.
Tak jest, kapitanie. Będę w mesie w razie czego.
Jaki żal. Jakie lagi.
Wygląda na to, że nieźle oberwaliście od tego nadajnika. Na pewno wszystko w porządku?
Przeżyję.
Nie będę kłamać, Shepard. Jesteśmy w dupie. Nilus nie żyje. Nadajnik zniszczony. Mamy inwazję getów. Rada zażąda wyjaśnień.
O.
Rada może mnie pocałować w dupę. Nie mogą mnie winić za utratę nadajnika. Nie zrobiłem nic złego.
Poprę was i wasz raport, Shepard. Dla mnie jesteście bohaterem. Ale nie po to tu przyszedłem. Chodzi o Sarena, tego drugiego Turianina. Saren jest widmem. Jednym z najlepszych. Żywą legendą. Ale jeśli współpracuje z getami, to znaczy, że przeszedł na drugą stronę.
Jakie lagi, no nie no, jak to denerwuje.
Widmo poza kontrolą oznacza kłopoty. Zwłaszcza takie widmo. Saren nienawidzi ludzi.
Nie przybył na Eden Prime tylko dlatego, że nienawidzi ludzi.
Macie rację. Saren działa wspólnie z getami. Nie wiem dlaczego. To musi mieć jakiś związek z tym nadajnikiem. Byliście na miejscu, kiedy nadajnik uległ samozniszczeniu. Widzieliście coś? Jakąś wskazówkę, która mogłaby nam powiedzieć, czego szuka Saren?
Wizje.
Tuż przed utratą przytomności miałem jakąś wizję.
Wizję? Jaką wizję?
Wojny.
Widziałem syntetyków. Gety. Mordujących ludzi. Masakrujących ich.
Musimy donieść o tym Radzie, Shepard.
Co im powiemy? Że miałem koszmar?
Nie wiemy, jaki rodzaj informacji zawierał ten nadajnik. Może zaginioną technologię Protean. Albo plan jakiejś broni masowej zagłady. Cokolwiek to było, zabrał to Saren. Znam Sarena, znam jego podejście do nas. Uważa ludzi za zarazę dla galaktyki. Ten atak był aktem agresji. On poznał tajemnicę tego nadajnika. Dowodzi armią getów, a wszystko zapewne po to, żeby zetrzeć ludzkość z mapy galaktyki.
Znajdę jakiś sposób, żeby go pokonać.
To nie takie proste. On jest widmem. Może udać się wszędzie i zrobić praktycznie wszystko. Dlatego właśnie potrzebujemy rady po naszej stronie.
Udowodnimy, że Saren zdradził, a Rada odbierze mu status widma.
Skontaktuję się z ambasadorem i zobaczę, czy uda mu się załatwić nam audiencję u Rady. Pewnie będzie chciał się z nami zobaczyć, jak tylko dotrzemy na Cytadelę. Powinniśmy być już blisko. Idźcie na mostek i powiedzcie Jokerowi, żeby wprowadził nas do doku.
E, tak. Więc e, w tym odcinku to tyle. Na razie.